Ok, chłopaki, to teraz, żeby wykonać kolejne zadanie, które będzie za chwilę, to będzie nam potrzebny byte, a tak System Memory Bits, czyli byte pamięci systemowej. I na tym bajcie pamięci jest kilka informacji. Za chwilę przejdziemy do konfiguracji sprzętowej i go włączymy. Ale tak, co na tych bitach będzie? Pierwszy z nich, First Cycle, ten bit jest ustawiony wtedy, gdy sterownik został włączony i jest pierwszy obieg programu, czyli pierwszy cykl jakby. To wtedy ten bit jest jedynką. Więc taką informację można mieć. Druga informacja, jeżeli do bufora diagnostycznego został dodany jakiś wpis, to to będzie na jeden cykl jedynką. I tutaj macie takie bity always true i always false, czyli zawsze będzie jedynka lub zawsze będzie 0. I właśnie do wykonania kolejnego zadania jeden z nich nam będzie potrzebny. I jak uaktywnimy to, to wtedy w tablicy PLC Tags, Default Tag Table, pojawi się coś takiego. Po prostu dodatkowe 5 jakby tagów, 5 jakby takich nazw symbolicznych. I trzeba pamiętać, że te nazwy symboliczne to w sumie 4, bo to jest byte. O bajtach, o typach danych będzie później. Nas interesują te 4 dolne, czyli 4 te bity. Zerowy, pierwszy, drugi, trzeci, bajtu numer 70. Bo taki właśnie tutaj wpiszemy w konfigurację sprzętową taki adres. I jeden z nich nam będzie potrzebny i trzeba pamiętać, że te bity służą do odczytu tylko, czyli je tylko odczytujemy.